Gdyby to, gdyby pan miał z, z, dobrej, z dobrego serca podpowiedzieć PiSowi, kto powinien być kandydatem, no załóżmy, załóżmy, że pan przez moment zawiesza wszystko, bo myśli pan o sobie, lubię PiS, kocham PiS, chciałbym, żeby dobrze wybrali, to kogo powinni wybrać?
Nie mogę. Nie, nie. Nie, znaczy ja uważam, nie, nie znam,
No gra wyobraźni, no.
ja uważam, powiem może inaczej odpowiem, ale uważałem i mówiłem o tym Rafałowi Trzaskowskiemu, kiedy PiS zgłosił Patryka Jakiego jako kandydata na prezydenta w Warszawie. Wydawało się, że to jest rewolucja, że to jest takie starcie, które będzie rozstrzygać się w ostatnich minutach kampanii wyborczej. Mówiłem, że nic tak dobrze i nikt tak dobrze nie zmobilizuje warszawiaków do tego, żeby głosować na Rafała Trzaskowskiego, jak, jak Patryk Jaki. I tak się stało, bo to zwycięstwo było imponujące Rafała.
Czyli rozumiem, sugeruje pan PiSowi nie kandydata wyrazistego, nie mobilizującego.
Ja, ja, ja nie... Wszystko, nic, nic dwa razy się nie zdarza. I to oni mają rzeczywiście bardzo poważny problem, bo są zakładnikami. PiS jest dzisiaj zakładnikiem geniuszu, w cudzym słowie, Kaczyńskiego. Uważają, że Kaczyński na pewno podejmie dobrą decyzję, a oni nie mają dobrych decyzji przed sobą, bo nie mają dobrego kandydata, który daje im gwarancję równorzędnej walki z kandydatem Koalicji Obywatelskiej.
No, no i mają też poważny problem w postaci braku pieniędzy. Uważa pan, że ta decyzja P K W celnie trafi Prawo i Sprawiedliwość?
Na pewno y, muszą to poczuć. Ja, ja też nie mam żadnych wątpliwości y, i nie mam... Y, ja wiem, jak prowadzić partię w, czy kampanie wyborcze bez państwowych, publicznych pieniędzy, bo Platforma tak powstawała. Powstawała z naszych składek i przez...
No w ogóle się domagała wtedy zakazu finansowania partii z budżetu.
Tak, i przez pięć lat do czasu...
No były takie lata.
Były. Były i do czasu wyborów dwa tysiące piątego roku, które przegraliśmy i, i, i prezydenckie, i parlamentarne. Powiedzieliśmy, że to jest rzeczywiście nierówność szans.
A potem zaczęliście brać.
I potem zaczęliśmy brać, dlatego, żeby, nie, żeby były równe szanse. Czy to, znaczy oni na pewno kompletnie wysadzili y, taką to, elementarną przyzwoitość zachowań w trakcie poprzedniej kampanii. To, co robili z pieniędzmi publicznymi, w jaki sposób traktowali media publiczne, pieniądze publiczne, no to jest po prostu skandal i za to muszą odpowiedzieć. To jest, to jest po prostu, to nawet nie jest piekło, to jest czyściec, przez który muszą przejść.
Ale, ale uważa pan, że dadzą radę? Znaczy dadzą radę, nam, czy da, da, dadzą radę przy braku pieniędzy na przykład zbudować kandydata, który dzisiaj nie jest powszechnie znany, taki jak Karol Nawrocki, bo zdaje się, że no wiele wskazuje na to, że to on może być tym kandydatem, w każdym razie te badania Prawa i Sprawiedliwości wskazują na to, że on miałby stosunkowo największe szanse.
Jest pytanie, jak, w jaki sposób będą wspierać ich ci, do których zwrócą się o pomoc. Czy to są ludzie, którzy rzeczywiście będą wpłacać?
Czyli fundraising dzisiaj jest kluczowy dla przeżycia PiSu.
To jest absolutnie kluczowe, czy do nich dotrą i ich przekonają, bo ci, którzy zarabiali te miliony i wyciągali ze spółek Skarbu Państwa, oni nie są, nie będą chętni, żeby się tym dzielić. Także to, to jest bardzo poważny sprawdzian i, i, i pytanie o taką, o taką polityczną rzetelność.